Jeden i drugi tak naprawdę się uśmiechnął i mówią, ale my mamy większe zagrożenie i większy problem do wyceny teraz. A zakładam, że coś wiedzą, skoro w strukturze właścicielskiej są naprawdę duże postacie tego świata. Możemy znowu mieć problem z surowcami, a na pewno będziemy mieli problem z cenami tych surowców.
Oraz siłą roboczą wszystkich generalnych wykonawców, którzy uciekną za granicę.
I siłą roboczą, która też...
Dzień dobry drodzy widzowie. Dzisiaj bardzo aktualny odcinek mówiący o tym, o naszych przewidywaniach na kolejne półrocze 2024 roku. Jest znowu drożej.
Rzeczywiście tak jest, że zbliżamy się do połowy roku 2024, a gdzieś w okolicach stycznia albo lutego nagrywaliśmy nasze przewidywania i to, co nam się wydaje, ale nie jesteśmy oczywiście żadnymi ekspertami. Ekspertów możecie znaleźć na różnego rodzaju szkoleniach i w internecie. Tam jak się zapiszecie na te webinary i to tam dużo jest tych ekspertów, więc oni wiedzą na pewno lepiej. Ale to, co nam się wydaje i to, co słyszymy tak naprawdę, bo też opieramy sobie tutaj te nasze przemyślenia o inne przemyślenia, nakładamy na to jakieś swoje filtry i teraz myślę, że ten odcinek zostanie opublikowany albo pod koniec maja, albo początkiem czerwca, więc to by była dobry moment na to, żebyśmy mogli się pozastanawiać wspólnie, co dalej z rynkiem nieruchomości w 2024 roku.
To można by było zacząć od tego, że patrząc na to, co mówiliśmy styczeń czy luty a propos predykcji wzrostu cen nieruchomości w zakupie, tudzież kwot najmu, to można by było powiedzieć, że nie doszacowaliśmy tych zmian, czyli ceny nieruchomości urosły szybciej niż planowaliśmy, że to się wydarzy, a ceny nieruchomości spadły więcej niż zakładaliśmy, że spadną. Wynajem.
Dokładnie, więc Michał, pytanie, jak na twoim podwórku wygląda teraz aktualnie sytuacja. Chciałbym zapytać o najem, czy raczej utrzymujemy tempo wzrostu, czy raczej jest jakaś korekta na rynku najmu. Ja też odpowiem, jak to wygląda u nas w tych naszych jednostkach, którymi zarządzamy. No i się za chwilę pewnie spróbujemy zmierzyć z pytaniem, czy będzie taniej na rynku nieruchomości, czy będzie drożej w przyszłej połowie.
Ceny nieruchomości do najmu, czyli rynek najemcy wynajmującego, od miesiąca września 2023 roku, gdzie było dosyć duże tąpnięcie, zwłaszcza po sezonie letnim, w Trójmieście, które jest napakowane turystami, była korekta cenowa, te ceny najmu się ustabilizowały per metr kwadratowy powierzchni wynajmowanej. Od września są na podobnym poziomie, do miesiąca powiedzmy kwietnia były na podobnym poziomie. Popyt na wynajem równie słaby jak we wrześniu zeszłego roku, dużo niżej niż cały rok wcześniej, 12 miesięcy wcześniej, kiedy były te kwoty najmu wysokie i popyt wysoki, czyli można by powiedzieć, że sytuacja najmu od miesiąca września i stycznia, gdzie rozmawialiśmy o tym, się niespecjalnie zmieniła.
Mhm.
Faktycznie w miesiącu maju te ceny najmu, oferty najmu wzrosły w Trójmieście.
Mhm.
Popyt się nieco ożywił, natomiast to jest specyfika rynku trójmiejskiego, gdzie zawsze te sezony od maja do września, do sierpnia bardziej bym powiedział, z racji napływu turystów i wynajmu dobowego, one zawsze troszeczkę idą do góry, nawet plus 50% i to już się powoli zaczyna.
Mhm.
A jak u Was na wrocławskim podwórku?
Tak, u nas niemalże identycznie, czyli też czuć było odreagowanie rynku, natomiast jasno sobie trzeba powiedzieć, że po wybuchu konfliktu zbrojnego na Ukrainie w 2022 roku bardzo dużo ludzi z Ukrainy tutaj przyjechało i mieliśmy naprawdę bardzo dużą jazdę, jeżeli chodzi o wzrost stawek czynszowych, więc teraz to, co się dzieje, jest po prostu naturalnym odreagowaniem rynku, bo wtedy te stawki czynszowe rosły diametralnie, to po prostu rosły za szybko, więc jest tak, że czuć tą korektę. Też jeszcze tutaj nałożył się jeden aspekt, bardzo dużo ludzi z Ukrainy wyjechało za naszą zachodnią granicę do Niemiec, wyjechało do Kanady. Są to kraje, które kuszą fajnym socjałem, więc tutaj decyzja była prosta, albo kiczę się w Polsce, albo jadę tam i mam 500 euro co miesiąc, czy mi się chce, czy mi się nie chce, więc porobiło się rzeczywiście trochę takich dziur. Chwilowe pustostany też my pozaliczaliśmy. Wiadomo, że kaucje, jakieś tam różne elementy pozwalały nam tutaj ten aspekt finansowy pouzupełniać. I w maju tego roku też czuć już było fajne ożywienie, też oddawaliśmy sporo nowych jednostek, które początkowo nie cieszyły się jakimś dużym zainteresowaniem. Teraz jesteśmy już w okolicach stówki, jeżeli 100%, jeżeli chodzi o obłożenie, więc śmiem twierdzić, że będzie bardzo podobnie. Nie ukrywam, że teraz też czekamy z zakontraktowaniem nowego sezonu. U nas kontraktowanie tego nowego sezonu trwa w okolicach września, października, czyli to jest ten moment, kiedy bardzo dużo studentów do dużych miast napływowych właśnie przyjeżdża. O ile studenci nie są naszą grupą docelową stricte, tak zapewniają bardzo duży popyt, bardzo dużo mieszkań w tym momencie ucieka i wtedy jest to szansa na to, żeby te stawki czynszowe troszeczkę podbijać do góry. I tu jeszcze jedna rzecz warta zauważenia, bo przy tych kontraktach naszych najemców podpisujemy sobie umowy najmu. Mamy zawsze w takiej umowie najmu zapis, że możemy indeksować stawkę czynszu o wskaźnik inflacji. I to był jedyny rok, w którym my, mimo że mogliśmy to zrobić, to tego po prostu nie zrobiliśmy, czyli nie podwyższaliśmy wskaźnik inflacji najemcom tych stawek czynszowych z tego względu, że właśnie baliśmy się, że będziemy dużo powyżej ceny rynkowej i tych dziur pojawi nam się jeszcze więcej, czyli pojawią się takie sytuacje, że po prostu ci ludzie, którym mniej zależy na swojej przyszłości finansowej, reputacji finansowej, po prostu zostawią klucze i będą uciekać, nie? Więc się nie decydowaliśmy w tym roku podwyższać stawek czynszowych najemcom.
Dobrze, to tak podsumowaliśmy to, co we Wrocławiu, w Trójmieście i można powiedzieć ogólnie w Polsce dotyczącego kwestii wynajmu, najmu. Natomiast jeżeli chodzi o wartości ceny nieruchomości, bo to dotyczy tych inwestorów, którzy patrzą pod kątem zakupu lub wartości majątku tego, co już mają kupione.
Czy to dobry moment?
Czy to jest dobry moment, czy będzie drożej, czy taniej? Drodzy widzowie, sprawdziło się to, pomimo że stawki czynszu najmu notabene nie rosły, a wręcz lekko spadały przez ostatni tam rok, tak kwoty zakupu nieruchomości rosły, czyli można by było powiedzieć, że oczekiwana rentowność spada i raczej będzie spadać, a to za sprawą tego, że ceny nieruchomości cenowo cały czas rosną i to tak naprawdę dzieje się od ostatniego jakiego okresu?
Od ostatnich 15 lat.
No od 15 lat, natomiast one wystartowały tak naprawdę pod koniec zeszłego roku, już to trwa ten tendencja, no około 8 miesięcy. I co widzimy? Co widzimy, co jakby upatrujemy, że możliwe, że się wydarzy, bo tego nigdy nie wiemy na 100%. Natomiast potwierdza się to, co mówiliśmy na początku roku. Ceny gruntów dwukrotnie do góry poszły, ceny wytworzenia metra kwadratowego za tym idące też są coraz wyższe, coraz większy deficyt gruntów do zakupu, coraz droższa siła robocza, bo przecież ta inflacja cały czas ona jest, ona utrzymuje się cały czas dodatnia.
To słówko tylko właśnie a propos tych gruntów, takie informacje z rynku, jak współpracujemy z największymi w zasadzie deweloperami z czołówki GPW. Tam informacja jest jasna i to są słowa deweloperów, z którymi akurat my rozmawiamy, że grunty, które mieli na stole 2 lata temu, 3 lata temu i nie akceptowali tych gruntów z tą stawką,
Tak, żeby kupić za tą cenę daną,
tak, z tą ceną, dzisiaj wracają do tych gruntów, kupują je o 100% drożej.
bo i tak warto.
Bo i tak warto i nie ma po prostu co kupować, więc gdyby coś miało się zmienić w Polsce, to tak między nami musiałoby się uwolnić bardzo dużo gruntów, czytaj te wszystkie grunty rolne, które mamy w miastach, musiałyby się odrolnić, musiałby się zmienić plan zagospodarowania przestrzennego, gdzie moglibyśmy pobudować wyżej, a czytaj zarazem więcej. Państwo musiałoby przeznaczyć trochę gruntów pod budowę, może niekoniecznie w tym systemie, o którym oni myślą, że oni będą na tych gruntach budować, no bo niestety nie potrafią budować, nie robią tego dobrze i robią tego zdecydowanie za mało. No i kościoły też mają sporo gruntów, które po prostu sobie leżą i mogłyby być zabudowywane. Natomiast mamy jak mamy i generalnie walka o aktywa trwa. To bardzo dużo widać właśnie u deweloperów.
Widząc to, co mówimy, notabene deweloperzy nie będą mogli sprzedawać taniej niż sprzedawali, ponieważ koszt wytworzenia metra kwadratowego jest dużo wyższy, bo ceny urosły, zakupu działki, ceny wytworzenia materiałów, surowców, a przede wszystkim czasu pracy generalnego wykonawcy, więc nie mogą sprzedawać Taniej. Natomiast czy mogą sprzedawać drożej? No to jest pytanie, czy będzie popyt na zakup. No więc teraz jest pytanie, jak wygląda sprawa popytowa, czyli klientów kupujących. Więc tak, coraz to więcej inwestorów ucieka kapitałem do nieruchomości, czyli ten popyt na zakup inwestycyjny jest cały czas rosnący. No i więc inwestorzy, kupując za gotówkę, będą podnosili ceny zakupu nieruchomości ze względu na to, że deweloperzy nie mają za bardzo co sprzedawać, więc sprzedają, podwyższając cenę, bo ci muszą kupować. Więc to jest jeden powód, dlaczego będą ceny rosnąć. Natomiast drugim powodem jest to, co ostatnio ogłosił nasz rząd, że będą tak zwane kredyty.
Programy socjalne
No właśnie, i to jest to, co się wydarzyło pod koniec zeszłego roku.
będą robić Polakom dobrze.
Tak, będą robić Polakom bardzo dobrze, czyli będą pomagać w wzięciu kredytu zobowiązania na 30 lat. W związku z tym teraz wszyscy, którzy nie kupili przez ostatnie lata, bo nie mieli zdolności kredytowej albo nie załapali się na poprzednią zapomogę państwa, uruchomią się po to, żeby kupić na kredyt mieszkaniowy mieszkanie. Czyli tak naprawdę i klienci kredytowi, i klienci gotówkowi będą już wyszli na zakupy i będą wychodzić jeszcze więcej, ponieważ to tak naprawdę od wakacji ruszy. W związku z tym przewidujemy ogromny popyt na zakup, duży deficyt <laughs> mieszkań, czyli podażowo to, co deweloperzy mają na półce czy w trakcie budowy, wywinduje możliwie ceny do góry. Tak nam się wydaje, <laughs> tak zakładamy.
Tak, to jest właśnie piękne, że bezpieczny kredyt nauczył społeczeństwo, że ceny mogą urosnąć. No, nikt się tego nie spodziewał, rzeczywiście ceny urosły, więc teraz Polacy jeszcze przed ogłoszeniem oficjalnym, przed startem tego kredytu na start, już teraz dokonują rezerwacji na zasadzie wpłacę deweloperze po 5 koła, no ale już deweloper doskonale wiedział, że należy tą cenę dźwigać do góry i z pewnością też będzie jeszcze drożej, więc te półki na pewno będą się czyścić. Kupują to też oczywiście kowalscy na zasadach, jakie deweloper narzuci, czyli żadnych negocjacji typu a poproszę bez miejsca, albo w innym harmonogramie płatności, albo daj komórkę lokatorską ekstra.
Tak.
Chcesz, to bierz, nie chcesz, wypad, nie?
Nie chcesz, to nie bierz, przyjdzie ktoś inny i tak kupi.
Tak, jest to kolejny program, który wspiera oczywiście sektor bankowy, kolejny program, który wspiera sektor branży deweloperskiej. No i wspiera oczywiście wszystkich, którzy wcześniej posiadali jakiekolwiek aktywa nieruchomości, no bo tak naprawdę ceny rosną wszystkich nieruchomości, a nie tylko tych, które są obecnie produkowane.
I tu by się nasuwało pytanie, jak długo ten trend może potrwać? I teraz ciężko jest przewidywać na kolejne lata, najbliższy czas, natomiast tutaj Kamil dorzuci jeszcze jedną informację, która może wzbudzić zaciekawienie lub dać jakąś predykcję tego, co za granicą wschodnią będzie się działo, co może wpłynąć na ceny nieruchomości w Polsce.
Tak, jak właśnie poczynialiśmy jakieś rozmowy, żeby pokupować jakieś kolejne inwestycje, kolejne nieruchomości i tak jak wcześniej powiedziałem, ja Zaczynam, najwygodniej się współpracuje z tymi dużymi deweloperami ze względu na to, że robią przepiękne projekty, mają fajne lokalizacje i zawsze dowożą temat do końca i łatwiej nam się paradoksalnie z nimi rozmawia niż z małymi deweloperami. O tyle się cieszę, że ta informacja została potwierdzona przez kilku różnych deweloperów. I teraz, żebyśmy zrozumieli, czym jest deweloper w Polsce. Nie? Wydaje się w Polsce, że mamy deweloper typu Echo Investments albo Archicom. Archicom został kupiony przez Echo Investments. Echo Investments należy do węgierskiego funduszu Wings, a fundusz węgierski Wings, jeden z największych funduszy w tamtej części świata, należy bezpośrednio od pana prezydenta Orbana, prezydenta Węgier. Analogicznie drugi deweloper, Port Popowice, na którym teraz mamy kilka jednostek jeszcze do zakupu. Mamy 70-80 lokali kupione tam od 2020 roku. Budował to taki deweloper Vantage Development. Vantage Development został kupiony przez niemiecki fundusz inwestycyjny TAG Immobilien. TAG Immobilien należy bezpośrednio do firmy i funduszu inwestycyjnego BlackRock, a wiadomo, że BlackRock jest już podpięty bezpośrednio pod drukarkę Fedu i tak naprawdę wszystko, na co spojrzymy, aplikacje, telefony, dosłownie wszystko, z czego korzystamy na co dzień, bezpośrednio należy do BlackRocka, State Street, Fidelity, dużych funduszy inwestycyjnych, które w każdej dużej korporacji posiadają więcej niż 5% akcji i tak naprawdę są właścicielami wszystkiego, co nas otacza. I teraz jaki paradoks? No zobacz, że my kupując parę mieszkań w Porcie Popowice, parę mieszkań na Mokotowie, czy tam kilkadziesiąt tych mieszkań jak w Mokotowie, obok nagle jest blok, który jest wyłączony ze sprzedaży. Nie? Czyli tak naprawdę jest to blok, który został przez te fundusze inwestycyjne zostawiony sobie na wynajem. Więc my tak naprawdę z największymi tego świata rywalizujemy o zakup dokładnie tych samych aktywów. Oczywiście my mamy inny koszt pieniądza, inaczej musimy na te pieniądze zarobić, nie wyemitujemy obligacji za zero i nie mamy tych pieniędzy z dodruku. Natomiast no, te duże korpo tak mają i im jest po prostu łatwiej pewne rzeczy zrobić. My kupujemy pojedyncze lokale, czy tam pakiety tych lokali, oni zostawiają sobie całe bloki. My kupujemy jakieś jednostki, oni kupują kolejnych deweloperów, kupując banki ziemskie. Więc tutaj się rysuje ta analogia samych gruntów, tego, że deweloperzy, bo widać bardzo duże konsolidacje, że ci mniejsi deweloperzy są wchłaniani przez tych większych deweloperów, ale tak naprawdę nie chodzi o to, żeby kupować kolejne brandy, know-how i robić topowe inwestycje. Chodzi o to, żeby kupować banki ziemskie, a tak naprawdę to deweloperzy, jeżeli chodzi o kapitał prywatny, posiadają jeszcze tylko te grunty, tak? No bo inwestycje są rozłożone w proces inwestycyjny, który trwa często kilka, kilkanaście lat. I teraz ci sami deweloperzy, oni na moje pytanie, czy jak przewidują ten rynek nieruchomości, jeżeli chodzi o ceny, czy raczej w górę, czy raczej w dół, wiecie, bo teraz będzie ten znowu program socjalny. Jeden i drugi tak naprawdę się uśmiechnął i mówią, słuchaj, wiesz, program socjalny to on już jest teraz wliczony w cenę, ale my mamy większe zagrożenie i większy problem do wyceny teraz, bo I jedni, i drudzy, a zakładam, że coś wiedzą, skoro w strukturze właścicielskiej są naprawdę duże postacie tego świata. Więc zakładam, że wiedzą troszeczkę więcej niż my tutaj w studiu przy Gagarina. Oni wyceniają teraz już odbudowę Ukrainy. Nieważne, czy to będzie 3, 6 czy 12 miesięcy. Albo dziadzia Biden, albo Trump, albo jakiś inny jeszcze poplecznik prezydencki wyjdzie w Stanach Zjednoczonych, wyznaczy granicę pomiędzy Ukrainą a Rosją i nagle do Ukrainy popłynie naprawdę gigantyczny strumień gotówki na odbudowę Ukrainy. Co za tym idzie, Ukraina zostanie jednym z największych, jak nie największym zamawiającym usługi budowlane na świecie, albo przynajmniej w tej części świata. A co za tym idzie, siła robocza z Polski, tych wszystkich krajów ościennych, wiadomo, że lepiej generalnemu wykonawcy typu Atlas, Airbud, Stabrak lecieć sobie do Ukrainy i tam realizować rządowe zamówienia, bo są to zupełnie inne pieniądze do podniesienia niż układanie płytek na korytarzu na porcie Popowice. I co za tym idzie, mamy określoną podaż surowców tych budowlanych.
No właśnie, jak to się przełoży dla nas na Polskę?
No właśnie, no przełoży się tak, że wiadomo, że surowce będą wysysane przez największego zamawiającego usługi budowlane, czytaj Ukrainę. Jak się nagle pojawia gracz na rynku z nieograniczonym kapitałem do wydania i zapewniający bardzo duży popyt, no to
Na zakup to deficyt się robi na terenie Polski, między innymi.
dokładnie, więc myślę, że możemy znowu mieć problem z surowcami, a na pewno będziemy mieli problem z cenami tych surowców, nie?
Oraz siłą roboczą wszystkich generalnych wykonawców, którzy uciekną za granicę.
I siłą roboczą, która też,
A ktoś musi w Polsce budować.
tak, tu bym dopatrywał się dalej jeszcze większego rozwarstwienia, bo jednak sporo ludzi z Polski może wyjechać. Tu też możemy dostać troszeczkę po tym segmencie najmu, że mogą pojawić się jakieś luki, wyjadą Ukraińcy, wyjadą Polacy, że de facto rynek najmu może w Polsce znowu przejść korektę, natomiast z drugiej strony wzrost cen nieruchomości raczej jest nieunikniony.
Co jeszcze możemy powiedzieć a propos najbliższych trendów na miesiące? Wydaje mi się, że to były najważniejsze kwestie, czyli tak naprawdę kwestia Ukrainy, dwa to jest kwestia podaży nieruchomości i popytu na nie, czyli dofinansowanie państwa dla obywateli oraz inwestorzy, którzy cały czas gotówkowi są i kupują, oraz popyt na najem.
Tak, jasne. Jedną rzecz jeszcze z takich, powiedzmy, makrotrendów bym zauważył, którą mam okazję obserwować z bliska. Sporo moich znajomych, znajomych, znajomych przechodzi w taką fazę, że zostają singlami. Zostają singlami, bo oczywiście <laughs> no, nie piłem bezpośrednio do ciebie, ale sporo właśnie moich znajomych Odchodzi od modelu małżeństwa, bo coś tam się nie dogadują, zmieniają partnerów, jakieś tam różne rzeczy, nie? Natomiast ja uważam, że żyjemy w świecie, w którym apki robią niesamowite spustoszenie, jeżeli chodzi o nasze postrzeganie siebie, iluzję życia na Instagramie, łatwość dostępności innych, kolejnych partnerów za pomocą Tindera, ale finalnie te apki nie służą do tego, żeby cię społecznościować, tylko jednak robią zupełnie odwrotnie.
Tak.
I tak znowu idąc dalej, to na czym zależy dużym korporacjom, no to zależy na tym, żeby wspomagać konsumpcję. I teraz myślę, że my płynnie przechodzimy przez ostatnią dekadę do tego modelu subskrypcyjnego, w który już możemy obserwować. Oczywiście tam są jeszcze inne trendy, nie tylko same apki, które ryją ci czachę, ale wiesz, ruchy typu LGBT, które też no, raczej nie kojarzą się z klasycznym modelem rodziny. Jednak korporacja woli, żeby pan i pani żyli sobie osobno, bo pan i pani wynajmie dwa mieszkania. Pan i pani kupi dwa różne telewizory, kupią dwie różne pralki, będą wydawać dwa razy więcej. Co?
Będą spotykać się częściej na mieście ze znajomymi, czyli zwiększy się koszt, znaczy zwiększy się konsumpcjonizm niż jedzenie w domu z partnerką.
Tak, dokładnie. I żeby tutaj na poparcie też tej mojej tezy, 75% małżeństw w Warszawie, Warszawa oczywiście jest najbardziej jaskrawym przykładem, w ciągu 3 lat się rozwodzi. Czyli te dane pokazują, że 3 lata temu te małżeństwa, które zostały zawarte, to 75% z nich się rozwiodło.
Rozwiodła czy rozwiedzie? Aha.
Czyli 3 na 4 małżeństwa się rozwodzą. Oczywiście to jest Warszawa. W małej miejscowości prawdopodobnie będzie to trochę inaczej wyglądało, ale zmierzam do tego, że to de facto się dzieje. I teraz znowu, patrząc z perspektywy naszego modelu biznesowego, naszych tych makrotrendów, uważam, że ogólnie my przechodzimy w ten model subskrypcyjny, bo dla korporacji znowu klient, który subskrybuje aplikację, który subskrybuje Netflixa, który subskrybuje dowóz żarcia czy coś tam jeszcze, który nie posiada jakichkolwiek aktywów, to jest klient nieskończony. A co za tym idzie, to jest nieskończone źródło przychodu dla takich korporacji. Śmiem twierdzić, że jeszcze w Polsce mamy ostatni moment na to, żeby parkować aktywa po swojej stronie,
A nie oddawać w ręce dużych funduszy.
że dojdziemy z cenami do takiego poziomu, że de facto będzie wąska grupa ludzi, których będzie po prostu stać na zakup. Też uważam, że z perspektywy nowego systemu monetarnego i po wejściu CBDC do Polski, banki trochę zmienią koncepcję funkcjonowania z instytucji pożyczkowych na instytucje inwestycyjne i bardziej będą tworzyły rejty na przykład, o których nagle w Polsce zaczęło się mówić i to będzie taka działalność bankowa. Więc nieruchomości mogą być w Polsce tak drogie, że nie będą dostępne dla Kowalskiego, nie będzie czym ich finansować, a jak już będziesz miał zdolność kredytową, będziesz chciał je finansować, no to będziesz w takim wiecznym kołowrotku, że będziesz zapieprzał na subskrypcję twoich odsetek, Albo na subskrypcję czynszu u właściciela nieruchomości i te 30% twojego dochodu z umowy o pracę zostanie ci na pokrycie Netflixa, jakiś apek, które masz w telefonie, boostów na Tinderze i coś tam jeszcze, nie? I dojdziemy do takiego momentu, że de facto chcąc sobie pojeździć na rowerze, nie będzie cię stać na zakup roweru, ale jeszcze tam w budżecie miesięcznym upchasz 50 zł subskrypcji na wypożyczenie tego roweru.
Na wypożyczenie. Tak, a tym samym do czego dążyłeś, to to, że będą coraz częściej ludzie najmowali mieszkania, więc będziesz się albo dzielił na najemcę, który finansuje jakieś fundusze inwestycyjne, albo będziesz inwestorem, który będzie wynajmował osobom fizycznym mieszkania, a inwestor będzie przynosił wartość majątku w czasie, czyli podwyższał wartość aktywów swoich w portfelu inwestycyjnym.
Pięknie.
Kamilu, wydaje się, wyczerpaliśmy temat tego, co się dzieje na ten.
Smutno się zrobiło na koniec, ale no niestety, za malutcy jesteśmy, żeby z tym walczyć.
No tak.
Jedyne, co możemy, to rozciągnąć żagiel i ustawić się do wiatru i płynąć po prostu z tym.
W odpowiednim miejscu. Tak jest. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy do subskrybowania, oglądania, zadawania pytań lub podpowiadania, co jeszcze moglibyśmy tam powiedzieć z naszego ogródka, co wzbudza Waszą ciekawość.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy za uwagę.